Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus wstrząśnięty do głębi oświadczył: uroczyście zapewniam was, jeden z was mnie zdradzi. Doświadczyć tego, że ktoś najbliższy, przyjaciel, ktoś z rodziny robi ci wielką krzywdę, to rzeczywiście jest gigantyczny wstrząs. Jezus takiego wstrząsu doświadcza. On, człowiek, który wiedział, że dokona się tajemnica nieprawości, stojąc wobec tej tajemnicy, przeżywa dokładnie to samo, co każdy inny, co każdy z nas. Czasami patrząc na zło, jesteśmy do głębi wstrząśnięci. Gdy to zło jest jeszcze w nas wymierzone, gdy się dokonuje z ręki tego, komu ofiarowaliśmy przyjaźń, zaufanie, miłość, taki wstrząs bywa porażający, nie do przeżycia. W tej, w tym kontraście między ciemnością świata wokół wieczernika i wnętrza mm, sali, w której pewnie jest wiele świec i Chrystus jaśnieje Eucharystią, w tym kontraście odkrywamy, że Jezus wstrząśnięty także moim grzechem patrzy dzisiaj na nas z przerażeniem, z przerażeniem myśli o naszych zdradach. I niech to przerażenie i wstrząs na twarzy Jezusa będzie dla nas wreszcie powodem nawrócenia. Do zobaczenia jutro.